Witam. W tym filmie zajmiemy się funkcją ściana. Znajdziemy ją w zakładce Komponenty. Służy do szybkiego rysowania ścian. Klikamy we właściwości. Najpierw możemy zmienić ilość warstw. Kolejna opcja to ustawienie osi ściany. Następnie możliwe jest ustalenie wysokości. Po kliknięciu w odniesienie pojawia się okno, w którym ustawiamy miejsce dolnej i górnej krawędzi elementu. Wybierzmy teraz wszystkie właściwości. W parametrach ustalamy grubość ściany. Tutaj też możemy zmienić jej wysokość. Również jest możliwość ustawienia odniesienia. Następnie są materiały. Możemy wpisać swój. Istnieje możliwość przypisania typu roboty ścianie. Priorytet dotyczy przecinania elementów. Element o wyższym priorytecie przecina element o niższym. Interakcja i dołączenie to ustawienia dotyczące połączenia ściany z innymi elementami. Przejdźmy do właściwości formatu. Ustalamy tu grubość linii, jej wzór, kolor oraz warstwę. Można również wybrać teksturę do wizualizacji.
Przejdźmy do zakładki Powierzchnie. Możemy ustalić tu kreskowanie, wypełnienie albo wzór. Lub skorzystać ze wzorów do przykładowych materiałów. Dodajmy drugą warstwę. Tutaj są opcje do zmiany kolejności warstw. Kopiowanie warstw również jest możliwe oraz ich usuwanie. Ustawmy jeszcze parametr wysokości, aby był taki sam dla wszystkich warstw. I narysujmy naszą ścianę. Dziękuję za uwagę.